Policjanci wyjaśniają pod nadzorem prokuratora okoliczności śmiertelnego pobicia dwudziestopięcioletniego mieszkańca województwa śląskiego. Do przestępstwa doszło dwudziestego siódmego lipca w nocy na parkingu przy ulicy Edwardów. Kilka minut wcześniej pobity mężczyzna, kierując Fordem Mondeo, spowodował kolizję z Oplem Vectrą, którym kierowała dwudziestoośmioletnia bełchatowianka. Do uczestników kolizji podeszli nieznani pokrzywdzonej mężczyźni i wdali się z dwudziestopięciolatkiem w pyskówkę, po której zaatakowali go. Kiedy napadnięty stracił przytomność, sprawcy zbiegli. Wezwani na miejsce policjanci reanimowali mężczyznę. Przewieziony do szpitala jednak zmarł. Sprawcy zostali aresztowani. Do aresztu trafili trzydziestojednoletni bełchatowianin, trzydziestodziewięcioletni mieszkaniec gminy Drużbice i trzech z Duńskowolan w wieku dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści cztery lata. Za wyjątkiem dwudziestodziewięciolatka wszyscy zatrzymani znajdowali się pod wpływem alkoholu. Podejrzanym o pobicie ze skutkiem śmiertelnym grożą kary od roku do dziesięciu lat pozbawienia wolności.